Dzień dobry kochanemu Państwu. Dzisiejsza piosenka długa powstała pod wpływem premiera naszego narządu. On to zakazuje, to odwołuje, a nawet jak odwołuje, to coś, co wydawałoby się, że zakazane być nie mogło, a było. I bardzo proszę, miłego dnia.
U pana premiera trwa ciągły wyścig. Najpierw coś powie, potem pomyśli i należy do tych gości, którzy robią to w tej właśnie kolejności. Chrzanienia długa lista, Mateusz ekwilibrysta, postać nieco nieczysta, Mateusz ekwilibrysta. Ja tylko przypomnę tamte wybory, mobilizacja starych i chorych, kiedy opowiadał knoty, nie lękajmy się wirusa. Właśnie o tym chrzanienia długa lista, Mateusz ekwilibrysta cudownie to wykorzystał. Mateusz ekwilibrysta. A na Sylwestra to zakaz, to apel. Sprzeczne teksty przechodzą przez japę. Ja jestem już takie zwierzę, że co powie pan Mateusz, mu nie wierzę. Chrzanienia długa lista, Mateusz ekwilibrysta, Pinokia wersja ojczysta, Mateusz ekwilibrysta. A ja jestem reakcjonista. I co? I do widzenia.